Dzisiaj nagrywam odcinek z Minecraft, Minecraft. Przepraszam was, że tak długo nie nagrywałam, ale ja już w szkole byłam w Chorwacji na wycieczce, ale już wróciłam. No i tak no nagrałam i tak filmik short z Chorwacji. Akurat w ten dzień wyjeżdżałam, bo nie zdążyłam, było tak fajnie tam. No ale teraz nagrywamy odcinek z naszego miasta, jeszcze wam tego nie pokazywałam. No dobra, więc tylko zmienię kamerkę i wam je pokażę. Okej, zmieniłam kamerkę, więc dobra. Możemy iść. Dobra. To jest... Dobra, najpierw przejdziemy do samego dołu. To jest jajek. O, prezenty. Jakieś dostałam prezenty. No dobra. Tutaj mamy nasz dom. Tam koleżanka, z którą kiedyś nagrywałam, jest Jagna. Jak opuszcza, niestety musi wyjechać do Warszawy na parę dni. Tu jest Claudie Horses. Wpadajcie na jej kanał też. A i nie powiedziałam, subskrybujcie mój kanał. Wpadajcie na mój kanał, dawajcie łapki do góry. No i wbijamy. Wiecie ile subskrypcji? Próbujemy, żeby mieć 100 subskrypcji. No a Nick Jagna o tym nie może się dowiedzieć. Ja tu mam tajną bazę. No dobra. Tu mam szafę, nic nie mam. Tu mam łóżko i ten. No dobra, przechodzimy do części Klaudii. Klaudia może... No wam opowie. Tu jest jej pokój, tu jest jej pokój gamerski. Tu jest kuchnia podobno. No i do Jagny części. Jagna ma jej pokój, to jest. To jest, tu ma łazienkę i jeszcze nie umeblowała swojego domu do końca. No dobra, przechodzimy na dwór. Matko, ja zawsze jestem ciekawa, mnie to już denerwuje, że się tyle tu schodzi. Ojej. Hopa. Jeszcze mój musimy przejść. A te domy są trzypiętrowe, więc duże są. Oj, pada deszczyk, to słabo. No ale dobra. Nasz dom jest... Tutaj garaże jeszcze nie zniszczyłyśmy. Tu jest dom do wynajmienia, ale to będzie dom mojego taty. Dobra, przechodzimy do ogromnego hotelu. To nie jest ten hotel, to jest dom ochronny, spokojnie. Okej, zamknijcie oczy, zamknijcie oczy. Otwórzcie. Tadam, 6 pięter duży jest. No tutaj jest taki challenge.
Mam katar, więc o, dziwnie mówię. No to jest ogromne. Jeszcze ta kolejka będzie zniszczona. A ja wam pokażę cukiernię, słuchajcie. Cukiernia to chyba... Nie, to nie jest... O, tu mamy plac zabaw, ale cukiernia jest w inną stronę. Chyba. Ja się tu gubię w tym mieście już. O, i hopa. Dobra. Idziemy do cukierni, tylko się zgubiłam. Oj, o tam, dobra. Chyba tu jest cukiernia. Nie, nie tu. Cukiernia jest... Gdzie ta cukiernia? Ej, zgubiłam ją. No nie. To jest przedszkole. A, to są domki na drzewie, które jeszcze buduję. Jeszcze muszą być umeblowane, jak widzicie. No dobra, źle je zrobiłam trochę, ale to domki na drzewie ekstra. O, tu jest cukiernia, to jest cukiernia. To z tym jest ta cukiernia. No i zobaczcie, tu mamy śmietnik. No i cukiernia jest ekstra, wpadajcie do tej cukierni. Tu mam pieniądze na górze. Przychodźcie do cukierni. Wiecie, czym się płaci w tej cukierni? Subskrypcjami. No ale dobra, przechodzimy do części może... Do jakiej my części możemy teraz iść? O, do naszej kopalni, tak. Bo my mamy w kopalni, zrobiliśmy prank na Jagnie. Się trochę nabrała. Tu mamy taką kopalnię przez nas zrobioną. A Jagna się nabrała. My zrobiliśmy pranka. Oczywiście na Creative, ale to potem zniszczymy. Albo sobie wykorzystamy na przetrwanie. Bo jak wybudujemy to miasto, to będziemy tutaj na survivalu, a potem będziemy budować też na survivalu. I widzicie, ojeju, i się nabrała. Że takie coś jest w kopalni. No to byśmy mogli mieć dom diamentowy. Dobra, wchodzimy do góry. Okej, jesteśmy u góry. Dobra, dobra. No duże to miasto, więc nie pokażę wam dzisiaj wszystkiego. No dobra. Ten odcinek będzie, jak pokazuję to miasto. Po co tu jedzie? Tu mamy restaurację chyba. Tutaj jest dwupiętrowy dach. Nie, trzy, to dobra. Dlaczego tu jest tak poniszczone? Ojeju, tu jest łazienka.
Serio. O Jezu, ej, zobaczcie, jak ktoś siedzi na toalecie, to to widać, akurat tą część widać. Ojej, tu mamy umywalki. No ale dobra. Ten filmik będzie trwał 8 minut. Albo 9, dobra, 9 minut będzie trwał. No dobra. O, tu mamy trudny parkour. Parkour, parkour, parkour. No na razie jest łatwo, co nie? Ale jakbyście to... Zobaczcie, to jest tak, na super skok. Hopa, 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 hop. Nie zobaczcie, to jest tak, że trzeba przeskakiwać aż dotąd. To jest trudne. O i to jest piekarnia Kit. Kit, kit, kit. Moja koleżanka ją zrobiła. Są zapełnione skrzynki. No dobra. Oj, tu mamy tory. No i może wam pokażę to jak to się nazywa. A, ten dom ochronny. Zobaczcie, jak to się zniszczy, to tylko to się zniszczy. Tu mamy trzy te zbrojki. Tu mamy trzy łuzia. Tutaj są szmaragdy. Nie wiem po co, ale ja je tu dałam, nie wiem po co. No ale oczywiście to miasto nigdy nie wybuchnie. Nigdy. Jakby wybuchło, to ja bym... Oj, nie wiem, co zrobiła. Okej, dobra. I to się nazywa miasto. Miasto, po prostu miasto. No i tu jest plaża. Sama ten piasek cały zrobiłam. Ale napracowałam się, żeby ten piasek zrobić, a moja koleżanka Klaudia Horses, wpadajcie na jej kanał. To jest moja koleżanka. No i dobra. Bo moja koleżanka Klaudia Horses też ma kanał na YouTube, więc wpadajcie na niego. I dobra, a tu ja się bardzo napracowałam, żeby tą plażę zrobić, ale dobra. Musimy już, no, kończyć ten odcinek, bo niestety musimy kończyć już odcinek, bo już minęło 9 minut, niedługo 10 minut, dobra. Więc pa, jutro się widzimy. Wow, do wody, bum. Dobra, pa!